Mówiąc o reżimach, które dokonywały czystek etnicznych czy ideologicznych, najczęściej przywołujemy te najbliższe nam, zaczerpnięte z Europy. Jednak w drugiej połowie XX wieku jedne z najbardziej makabrycznych zbrodni przeciwko ludzkości dokonywane były we wschodniej Azji, gdzie splot ideologii politycznych oraz oddziaływań środowiska międzynarodowego skutkował nieraz śmiercią milionów niewinnych ludzi. Jeden z najbardziej krwawych, a zarazem słabo u nas znanych tego przykładów miał miejsce w Kambodży pod rządami Pol Pota i Czerwonych Khmerów, których ideologia stanowiła nietypowe połączenie komunizmu i nacjonalizmu. Sama Kambodża na przełomie XIX i XX wieku była jedną z kolonii francuskich. Po perturbacjach w regionie w okresie II wojny światowej, tymczasowej okupacji kraju przez Japończyków oraz upadku imperium kolonialnego Francji, kraj odzyskał niepodległość w 1953 roku pod rządami króla Norodoma Sihanouka. Jednak już od samego odzyskania niepodległości kraj był areną starć ruchów politycznych wzorujących się na myśli europejskiej, od demokratów po komunistów. Ponadto kraj stał się obiektem żywego zainteresowania konkurujących w tym regionie potęg światowych. Eskalująca wówczas zimna wojna skupiała się co prawda na sąsiadującym z Kambodżą Wietnamie, gdzie komunistyczna północ walczyła ze wspieranym przez Amerykanów południem. Jednak bliskość tego konfliktu odbijała się również na Kambodży. Monarcha kraju, próbując prowadzić politykę neutralną, dokonywał, jak się miało okazać, katastrofalnych w skutkach decyzji. Wpierw udzielił zgody siłom Wietminu, komunistycznej Wietnamskiej Ligi na Rzecz Niepodległości, na przekraczanie granic Kambodży i zakładanie na jej terenie baz wojskowych, a potem nie reagował na regularne naloty Amerykanów na te właśnie bazy, przy czym cierpiała również nadgraniczna infrastruktura kraju. Spowodowało to z jednej strony narastanie w Kambodży nastrojów antyamerykańskich, a z drugiej niechęć Stanów Zjednoczonych do kambodżańskiej monarchii, która stwarzała ułatwienia dla wojsk Wietnamu Północnego. W efekcie CIA wsparło przygotowania do puczu wojskowego organizowanego przez generała Lon Nola i przeprowadzonego w roku 1970. Miało to zagwarantować Amerykanom, że nowy rząd będzie prowadził bardziej sprzyjającą im politykę i odwoła wcześniejsze zgody dla Wietminu na przemarsz przez terytorium Kambodży. Odsunięcie króla od władzy spotkało się jednak z brutalnymi protestami mieszkańców. W trakcie jednych z zamieszek rozwścieczony tłum zlinczował brata generała Lon Nola, wyrywając mu wątrobę, którą następnie zjedzono. Odpowiedzialność za chaos Lon Nol zrzucił na mieszkającą w kraju mniejszość wietnamską, na której wojsko dokonywało masakr w kolejnych miesiącach. Jakby tego było mało, wietnamscy partyzanci, wykorzystując chaos, przeniknęli w głąb kraju i działaniami partyzanckimi skutecznie destabilizowali proamerykański rząd Lon Nola. Kraj pogrążył się w głębokim kryzysie gospodarczym, a do tego przez rozproszenie sił wietnamskich po całej Kambodży Amerykanie prowadzili naloty już na całym jej terytorium. Zraziło to obywateli wobec rządzących krajem i dało żyzny grunt dla ugrupowań komunistycznych wspieranych przez Chiny i Wietnam.
Jednym z nich byli Czerwoni Khmerzy pod przewodnictwem tajemniczego brata numer 1, dziś bardziej znanego jako Pol Pot. W przeciwieństwie do większości reżimów totalitarnych, gdzie najczęściej mamy do czynienia z kultem jednostki, frakcja Czerwonych Khmerów utrzymywała w tajemnicy informacje o tym, kto przewodzi ruchem. Sam brat dyktatora dowiedział się, że jego krewny rządzi ugrupowaniem dopiero w 1979 roku. Saloth Sar, bo tak naprawdę nazywał się Pol Pot, urodził się w 1925 i wywodził się z bogatej rodziny plantatorów. Rodzina cechowała się dużą pobożnością i miała wysoko postawionych znajomych, w tym także w rodzinie królewskiej rządzącej wtedy w Kambodży. To zaś umożliwiło młodemu Salotowi zdobycie wykształcenia, poznanie języka francuskiego oraz kultury i literatury europejskiej. Szybko wyszło jednak na jaw, że przyszły dyktator kraju nie jest zbyt lotny. Nie podołał wymagającej szkole średniej w stolicy kraju, której ostatecznie nie ukończył. Próbował później swoich sił w szkole technicznej celem nauczenia się zawodu stolarza, ale również bez powodzenia. Jednakże majątek i powiązania jego rodziny oraz dość biegła znajomość języka francuskiego umożliwiło mu zdobycie stypendium naukowego do Paryża, pomimo miernych wyników w nauce. Miał tam uczyć się w Instytucie Radiotechniki i Elektryczności, jednak w rzeczywistości nigdy nie uczęszczał na zajęcia. Swój czas w Europie poświęcał zgłębianiu literatury o charakterze politycznym, szczególnie literatury marksistowskiej. Jego inspiracją stał się także znany francuski filozof Jean-Paul Sartre. Bywał on też na Sorbonie, ale wbrew popularnej opinii nie uczęszczał na nią, a jedynie bywał na debatach i w bibliotekach. Podróżował też po Jugosławii, obserwując praktykę wprowadzania komunistycznych rozwiązań. Z pobytu w Europie Saloth Sar wywiózł przekonania o rewolucji uświęcającej środki do stworzenia lepszego świata, a także ideę woluntaryzmu, czyli wynoszenia ludzkiej woli ponad racjonalność działań, które miały stać się podstawą porządku prawno-politycznego w rządzonej przez niego później Kambodży. Po powrocie do kraju w 1953 zaangażował się on w działania Komunistycznej Partii Kambodży. Jego kariera polityczna nabrała tempa w 1963 roku, kiedy ówczesna monarchia rozpoczęła prześladowania środowisk lewicowych, po tym jak nie udało się ich przeciągnąć na stronę władzy. W efekcie Pol Pot opuścił stolicę, gdzie dotychczas mieszkał, i zaczął ukrywać się w dżungli i po wsiach, umacniając swoją pozycję polityczną w partii, która zmieniła nazwę w efekcie jego inicjatywy na Komunistyczną Partię Kampuczy. Po wspomnianym przewrocie w roku 1970 partia Pol Pota powołała ruch o charakterze militarnym. Tak zwany Zjednoczony Front Narodowy Kampuczy był rządzony przez Khmerów, politycznych popleczników Pol Pota. Lotne hasła ruchu, takie jak niepodległość, neutralność czy nacjonalizm, zjednały mu wielu ludzi, a pogłębiający się kryzys gospodarczy jedynie przyspieszył wzrost ich popularności. Nawet amerykańskie finansowanie ówczesnego rządu nie mogło zahamować zapaści kraju. W wyniku braku żywności, leków i paliwa wielu ludzi widziało w ugrupowaniu Pol Pota szansę na lepsze jutro.
W 1975 Khmerom udało się wkroczyć do stolicy kraju, co zostało przyjęte z ogólną aprobatą. Był to jednak początek jednego z najbardziej krwawych reżimów w historii świata. Jeszcze tego samego dnia oddziały Khmerów rozpoczęły przymusowe wysiedlanie mieszkańców stolicy, w wyniku czego około 2-milionowe miasto opustoszało. Było to pokłosie jednego z celów ideowych Pol Pota, który wierzył, że miasta stały się ostoją przegniłego zachodniego imperializmu i inteligencji starego porządku. Aby wykorzenić dawne idee, zamykano szkoły, biblioteki, poczty, sądy i świątynie. Zaś przedstawicieli inteligencji miejskiej czekał jeden z dwóch losów. Mniej szczęśliwi byli torturowani i mordowani na miejscu. Przesłanką do uznania kogoś za wroga rewolucji były tak subtelne obserwacje, jak to, że ktoś nosił okulary lub miał zbyt gładkie ręce, będące oznaką niepracowania w polu. Takie osoby były często z miejsca mordowane, jednak przez brak amunicji mordów dokonywano za pomocą tępych narzędzi rolniczych, kijów bambusowych lub poprzez zakładanie na głowę plastikowej torby, która odcinała dopływ tlenu. Część wrogów rewolucji trafiała też do placówek takich jak okryte makabryczną sławą więzienie S-21 utworzone na terenie dawnej szkoły w stolicy kraju. Tam specjalnie wyselekcjonowani przez Khmerów strażnicy, poddani wcześniej intensywnej indoktrynacji, stosowali na więźniach tortury takie jak elektrowstrząsy, przypalanie rozgrzanym metalem lub podtapianie. Potencjalne więzienie miało w teorii służyć reedukacji inteligencji i osób uznanych za szpiegów, jednak w rzeczywistości było katownią. Z szacowanych 17 tysięcy więźniów do dziś znanych jest jedynie 12 osób, które przeżyło tam pobyt. Ci, którzy mieli więcej szczęścia, byli przenoszeni do kolektywnych gospodarstw rolnych, a przynajmniej do miejsc noszących takie miano, bowiem obywatele, którzy tam przebywali, szybko odkryli, że trafili do gospodarstwa bez jakiejkolwiek infrastruktury. Sami musieli postawić prowizoryczne chaty, w których następnie sypiali, doprowadzić wodę i jeśli była taka możliwość, inne media. Często jednak nie można było liczyć na prąd czy ogrzewanie. Brakowało narzędzi, więc przymusowa praca w polu odbywała się przy wykorzystaniu przygotowanych na szybko prymitywnych narzędzi lub gołymi rękami. Nieefektywna, niewolnicza praca na nieodpowiednio przygotowanych gruntach szybko doprowadziła do załamania się produkcji rolnej oraz szerzenia się chorób i głodu na terenie kolektywnych gospodarstw wiejskich, co ostatecznie doprowadziło do śmierci milionów ludzi. Ideologiczne podstawy masakry były tworzone w istocie przez dość unikatową wersję komunizmu. Silnym fundamentem ruchu Czerwonych Khmerów był bowiem również nacjonalizm, którego pokłosiem było dążenie do izolacji gospodarczej kraju, odrzucenie wpływów obcych nacji oraz chęć zdominowania regionu Azji Południowo-Wschodniej, na której terenie setki lat wcześniej rządziła dynastia Khmerów, od której zresztą wzięła się nazwa ruchu. Na pozór połączenie nacjonalizmu i komunizmu wydaje się sprzeczne, Jednak w doktrynie zaproponowanej przez Pol Pota jedyną drogą do ostatecznego triumfu jego narodu było poniesienie przez Kambodżę ognia rewolucji komunistycznej, budując nowe społeczeństwo oparte o kolektywizację środków produkcji i zniesienie podziałów klasowych. Do tego zaś potrzebne było oczyszczenie kraju z obcych wpływów, co koncentrowało się m.in. na prześladowaniu mniejszości wietnamskiej, a także na usunięciu wpływów globalistycznego Zachodu, stąd prześladowania inteligencji połączone z jednoczesnym podkreślaniem wagi i roli Kambodży w regionie Azji Południowo-Wschodniej, przenosząc ideę walki klas również na relacje między państwami i narodami, wedle czego swoistą klasą uciskaną był naród Kambodży, będący pionkiem w rozgrywkach innych potęg. Do tego Pol Pot pragnął stworzyć system, który w jak najsilniejszy sposób zwiąże człowieka z państwem. Zakazywano jakiejkolwiek formy własności prywatnej, dzieci odbierano rodzicom, aby państwo je reedukowało na potrzeby rządzącej partii, a wszelka forma aktywności religijnej była eliminowana. Ogłoszony w 1975 przez Pol Pota Rok Zero miał być początkiem nowej ery, znakowanej stworzeniem obywatela, którego odcięto od dziedzictwa imperialnego Zachodu i dorobku monarchistycznej kultury kraju. Tak oddany obywatel miał być gwarantem silnej gospodarki oraz nadchodzącego triumfu nad innymi narodami w regionie. Wizja ta nie ziściła się jednak. Khmerzy przewidywali na przykład, że kraj będzie w stanie zbierać plony ryżu trzykrotnie każdego roku, jednak w rzeczywistości mieliśmy do czynienia z klęską głodu, która w połączeniu z masowymi mordami na wrogach klasowych doprowadziła do śmierci, wedle różnych szacunków, od 1,5 do 2,5 miliona ludzi, co stanowiło równoważność od 25 do nawet 33% populacji kraju z 1975 roku. W desperackim akcie ratowania katastrofalnej sytuacji Pol Pot zaatakował w 1978 roku wspierający go dotąd Wietnam. Jednak zrujnowana Kambodża nie miała szans w starciu z 50-milionowym sąsiadem. Po krótkiej inwazji Wietnamczycy opanowali terytorium kraju i okupowali go przez kolejną dekadę, zmuszając Khmerów do przejścia do walki partyzanckiej i ucieczki w trudno dostępne góry. Pomimo że Khmerzy próbowali jeszcze bronić się przez kolejne dwie dekady, ich wpływy polityczne stopniowo malały. Do kraju wrócił też wygnany wcześniej podczas puczu król, a Amerykanie, którzy nie byli już zaangażowani w wojnę w Wietnamie, zaczęli aktywnie zwalczać Khmerów. W 1991 roku powołano nawet tzw. Tymczasową Administrację Narodów Zjednoczonych w Kambodży, która miała nadzorować stabilizację w regionie i osądzić winnych wydarzeń z drugiej połowy lat 70. Pomimo stabilizacji, jaka nastąpiła ostatecznie w 1993 roku, nikt nie został jednak za zbrodnię ukarany. Sam Pol Pot zmarł dopiero w 1998 w obozie na granicy kraju z Tajlandią, gdzie ponoć miał zostać otruty przez swoich towarzyszy, którzy stopniowo przechodzili na stronę nowej władzy kraju w zamian za otrzymywane amnestie. W ostatnim wywiadzie z bratem numer 1 przeprowadzonym w 1997 Pol Pot wypierał się odpowiedzialności za dokonane zbrodnie, a swoje działania uzasadniał dobrem swojego kraju.
Szczegóły tego, co działo się w Kambodży ledwie 50 lat temu, nie są w naszej części świata zbyt powszechnie znane. Co jest o tyle dziwne, że patrząc nie na liczby bezwzględne, a na proporcje, reżim Czerwonych Khmerów można nazwać najkrwawszym w historii. W zaledwie 3 lata doprowadzili oni do wymordowania co najmniej 1/4 populacji kraju. Warto też tutaj podkreślić wpływ polityki globalnej na podłoże wydarzeń z Kambodży. Zimna wojna i walka mocarstw o wpływy doprowadziły kraj do takiej ruiny, że nawet w Czerwonych Khmerach był on w stanie dostrzec wybawicieli. A długa obojętność świata doprowadziła do tego, że ta zbrodnia przeciwko ludzkości nigdy tak naprawdę nie została rozliczona. Do tego możemy ujrzeć hipokryzję władzy wprowadzającej taki reżim. Pamiętajmy bowiem, kim był Pol Pot. Człowiekiem z zamożnej rodziny, który podróżował po krajach zachodnich oraz czytał zagranicznych filozofów i ideologów. Wszystko to, za co szaremu mieszkańcowi Kambodży groziła śmierć w okresie rządów Czerwonych Khmerów. Jeden z najkrwawszych terrorów XX wieku kierowany był przez człowieka, który doskonale wpasowywał się w malowany przez niego samego wizerunek wroga ludu. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.